Cześć, witam Was bardzo serdecznie o poranku szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzisiaj nagranie nieco później, no bo dopiero co skończyliśmy na Discordzie sześciogodzinny live od godziny już przed czwartą rano. Cały czas siedzieliśmy i patrzyliśmy, co się dzieje. No a to wszystko oczywiście związane z wyborami i z wynikami wyborów. No bo tutaj już raczej jest przesądzone, że Donald Trump wygra tutaj te zmagania o kandydaturę na prezydenta. Jeszcze co prawda nie jest policzone dokładnie ze wszystkich tutaj okręgów, ale już widać, że zbliżamy się bardzo blisko do wygranej. Jak dobrze wiecie, pewnie nawet głosy mogą być liczone przez kilka tygodni, no ale tutaj zupełnie inny system głosowania w Stanach Zjednoczonych. No i już na samym początku, kiedy ta przewaga zaczynała się tutaj pojawiać, no to mocno Bitcoin wycinał do góry, no i wybił dzisiaj kolejne A T H na Bitcoinie, no i dobiliśmy do siedemdziesięciu pięciu tysięcy czterystu siedmiu dolarów. Od razu uprzedzam <laughs> odpowiedzi, bo bardzo dużo dostałem wiadomości, że niepotrzebnie sprzedawałem poprzednio, ale ja jestem z tego zadowolony i nie zmieniłbym swojej decyzji. Dla mnie akurat jeden czy półtora procent wyżej sprzedać bitcoiny to nie był problem, a bardziej chodziło mi o realizację zysków. Warto zwrócić uwagę, że dzisiaj nie tylko Bitcoin poleciał do góry, ale też mocno wystartował Dogecoin, do którego sobie dzisiaj też zobaczymy. No i dolar zaczyna się mocno umacniać, co widać chociażby w parze dolara do złotówki. Złoto dzisiaj też bardzo fajnie tutaj nam oberwało, no i zleciało aż do poziomu dwa tysiące siedemset jeden dolarów, gdzie my akurat ten zjazd tutaj przed siódmą rano oglądaliśmy. No i my co prawda wbijaliśmy tam w longa na złocie, no ale tutaj warto zwrócić uwagę, że myślę, że jeszcze następne minimum dwadzieścia cztery godziny, a może i czterdzieści osiem godzin będą bardzo decydujące, bo na pewno tutaj rynki również czekają po pierwsze na start giełdy w Stanach, po drugie czekają na ostateczne wyniki wyborów. No i pamiętajcie, że jutro jest decyzja w sprawie stóp procentowych w Stanach, no i konferencja Fedu jutro wieczorem.
Więc warto być przygotowanym, że jeszcze jutro może mocno nam tutaj bujać, więc warto być na to przygotowanym. My oczywiście też będziemy na Discordzie mieli live'a właśnie z tego wydarzenia. No więc tutaj dosyć napięty mamy grafik, więc zacznijmy sobie standardowo od CoinMarketCap, gdzie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin i Ether idą łeb w łeb, siedem przecinek siedem procent zysku. Największy wzrost miało Gold, ponad czterdzieści pięć procent, a największy spadek Tether Gold, i to jest dosyć śmieszny spadek, siedem dziesiątych procenta. No oczywiście przy takich wzrostach o spadkach tutaj wielkich nie można mówić, ale warto zwrócić uwagę, że wskaźnik strachu i chciwości mimo wybicia nowego A T H utrzymuje się na poziomie siedemdziesiątym, więc tutaj coś chyba nie za bardzo on działa. Altcoin Season Index dzisiaj poziom trzydziesty pierwszy. No i teraz przejdźmy sobie do likwidacji, no bo tutaj dosyć sporo było polikwidowanych tych pozycji, ale przejdźmy sobie od razu z mapy na likwidację w liczbach, bo tutaj robi się naprawdę kosmos, bo w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin zlikwidowanych zostało ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy pozycji na dźwigni na łączną kwotę prawie pięćset sześćdziesiąt milionów dolarów, z czego shortów było trzysta siedemdziesiąt milionów, a longów nieco powyżej stu osiemdziesięciu ośmiu milionów. Ale to nie jest najważniejsze. Warto zwrócić uwagę, że największa likwidacja, która była, była dzisiaj po godzinie czwartej. I tu była likwidacja na Binance, Bitcoin do U S D T na prawie siedemdziesiąt pięć milionów dolarów, więc kogoś bardzo mocno portfel zabolał. Lećmy dalej. Dzisiejsze wydarzenia ekonomiczne. Warto zwrócić uwagę, że dzisiaj również informacje na temat ropy naftowej, więc na to warto zwrócić uwagę. No i lećmy sobie jeszcze do E T F-ów na Bitcoinie, bo dzisiaj wyjątkowo BlackRock jednak sprzedawał E T F-y na ponad czterdzieści trzy miliony dolarów i to jest ciekawa zmienna na tym wykresie, no bo cały czas jak do tej pory BlackRock kupował cały czas. Lećmy sobie teraz zobaczyć do trzech artykułów, które dla Was przygotowałem. Będą oczywiście one też powiązane z wyborami. Zacznijmy Od pierwszego Bitcoin osiąga najwyższy poziom w historii, a Trump wygrywa wybory prezydenckie. Mamy tutaj dosyć obszerny artykuł na ten temat. Zachęcam Was jak najbardziej do przeczytania. Artykuł numer dwa. Bitcoin zmierza na księżyc. Bardzo lubię takie artykuły tak zatytułowane. Obserwuj te poziomy cen Bitcoina do siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, więc tutaj mamy kilka fajnych, ciekawych wykresów, które warto, myślę, obejrzeć. No i tutaj na Cointelegraph również artykuł Wybory w Stanach Zjednoczonych na żywo. Tutaj była transmisja, no ale tutaj też ciekawe informacje są na temat właśnie tych wyborów i kilka takich fajnych ciekawostek jest w tym artykule. Wszystkie trzy linki oczywiście w opisie pod filmem. No i lećmy sobie zobaczyć standardowo najpierw do Bitcoina. Bitcoin tutaj dostał bardzo fajne te wzrosty, no i zaliczył nowe A T H, które, e, myślę, że tutaj powinno się utrzymać, ale póki jeszcze nie ma oficjalnie zamkniętych wyborów, no to jeszcze możemy spodziewać się, że spróbują troszkę nam podbijać. No i gdyby nie to, że jutro jest Fed, no to pewnie próbowałbym jakoś tu rozegrać shorta, ale póki co na Bitcoinie mi się to nie uśmiecha. Warto też zwrócić uwagę, że dominacja cały czas tutaj rosła, no i dzisiaj mieliśmy również delikatny spadek, ale myślę, że za chwilę się to zmieni i spróbujemy znowu lecieć do góry i nawet liczę, że możemy zaliczyć do Fedu sześćdziesiąt jeden procent dominacji Bitcoina. Lećmy od razu zobaczyć Ethereum, bo Ethereum też bardzo mocno wystartowało razem za Bitcoinem. No i Ethereum, co prawda szło trochę słabiej, teraz się delikatnie umocniło, ale ja próbuję sobie tutaj rozegrać właśnie na Ethereum delikatnego shorta. Zobaczymy, jak tutaj aktualnie będzie wyglądało, e, wyglądał dalszy ruch, bo jeżeli Bitcoin faktycznie będzie chciał zjechać delikatnie w dniu dzisiejszym, to myślę, że Ethereum powinno stracić trochę więcej. A jak to będzie, no to już się niedługo dowiemy. No i teraz bez zbędnego przeciągania lećmy sobie zobaczyć do Dogecoina, który strzelił bardzo fajnie do tej strefy, którą już kiedyś wam tutaj wyrysowałem. No i ja byłem przekonany w dniu wczorajszym, że faktycznie dostaniemy te wzrosty właśnie największe na Dogecoinie, bo tutaj praktycznie dostaliśmy w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin, jak to nagrywam, ponad siedemnastoprocentowy wzrost. No ale warto zwrócić uwagę, że Ja rozgrywałem Doge'a wczoraj na dźwigni, co prawda mniejszą kwotą, no i ze stop lossem, no i faktycznie na minus trzydzieści procent wycięło mi tą pozycję, wrzuciłem również screena. Wiem, że e, część osób mówi, że szkoda, no może trochę szkoda, ale pamiętajcie, po to są stop lossy, aby zabezpieczać swoje pozycje, no bo e, może faktycznie, gdybym nie dał stop lossa, dzisiaj bym był bardzo fajnie zarobiony na tej pozycji, ale na niejednej pozycji, na której bym nie dał tego stop lossa, mogłoby mi spokojnie wyzerować konto, więc po to są te stop lossy, aby ich używać, żeby chroniły kapitał. No a jeszcze nie raz będzie taka okazja, żeby wbić chociażby w Doge'a, ale tylko na longa, bo jak dobrze wiecie, ja staram się Dogecoina nie shortować z uwagi na to, że Elon mocno tutaj go pompuje. No i jeżeli faktycznie Trump tutaj e, powie, przyklepie praktycznie te wybory, no to możemy dostać kolejną próbę ataku na tą czerwoną strefę, o której mówię wam już tutaj od kilku tygodni. Dobra, lećmy dalej, bo nie chcę tutaj za mocno przeciągać. Jestem też trochę przetyrany przez ten sześciogodzinny live. No i lećmy zobaczyć sobie do pary walutowej, czyli dolar do złotówki, gdzie dosyć mocno ostatnio testowaliśmy poziom trzy dziewięćdziesiąt osiem, no ale dolar się mocno umocnił, no i dzisiaj strzelił nawet na cztery zero osiem, no i dostał delikatny zjazd. Myślę, że to jeszcze nie koniec i na, na nasz, nasze tutaj kolejne takie bujanie, które będzie, no to będzie właśnie jutro podczas Fedu, no bo podczas Fedu mocno tutaj indeks dolara oddziałuje właśnie na e, nie tylko waluty, ale i towary, więc e, ja bym się mocno wstrzymał e, i poczekał do dnia jutrzejszego, co się jutro wydarzy. I może nie aż do końca chodzi mi tutaj, e, czy obniżą te stopy procentowe, czy zostawią na niezmienionym poziomie. Bardziej mnie interesuje, co Powell powie ciekawego na konferencji, więc na to najbardziej czekam. No i jeszcze zobaczmy sobie z towarów, już Wam odpalam. Złoto, złoto, które dzisiaj mocno zjechało. Było to też po części spowodowane właśnie indeksem dolara. No i zjechaliśmy tutaj do dwa tysiące siedemset jeden dolarów. No i tutaj na tym dołku my wbijaliśmy akurat na live, bo to obserwowaliśmy w longa. No i póki co jest bardzo fajny plus. Ja mocno czekam, do jakiego poziomu jesteśmy w stanie to wyciągnąć. Jeżeli dobijemy do okolic dwa tysiące siedemset czterdzieści dziewięć, no to ja sobie tutaj odpowiednio zabezpieczę stop lossem w okolicach dwa tysiące siedemset trzydzieści, no i podtrzymam tą pozycję. Ale jeżeli będziemy utrzymywać się na tym poziomie, gdzie teraz jesteśmy, no to ja będę chciał realizować zyski, no bo nie chcę trzymać złota przed jutrzejszym Fedem, bo wtedy też będzie złotem dosyć mocno rzucać, a ja nie chciałbym wtedy oglądać tutaj wykresu na takich mocnych ruchach. Wolałbym to raczej przeczekać, a jeżeli faktycznie dostaniemy zjazd w dół, no to myślę, że będzie spora szansa jeszcze na przyłączenie się do kolejnego longa. To wszystko na dzisiaj. Dzisiaj dużo krótsze nagranie niż wczoraj, no ale myślę, że jak dzisiaj spokojnie tutaj rynki wystartują, no to jutro spojrzymy sobie na indeksy. No i trochę też a propos tego jutrzejszego Fedu w jutrzejszym nagraniu będzie. Ja dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia, do jutra. Hej!